Mamy dom z dużymi przeszkleniami, na przykład dom typu stodoła. Nie wszędzie możemy sięgnąć podczas mycia tego, żeby umyć te okna. No, na etapie projektu wszystko jest fajnie, natomiast jeżeli przychodzi do momentu, gdzie wkracza samo życie, gdzie trzeba te okna umyć, przy innych na przykład dużych H S-ach, gdzie tych powierzchni jest dużo, gdzie są to reprezentacyjne pomieszczenia, no i fajnie by było, jak siedzimy w tych pomieszczeniach, ogród, na widok, który jest za tymi oknami, no to dobrze, gdyby te okna były czyste i ten widok byłby fajny. Nie ma nic gorszego, nic tak nie ujmie uroku, jak brudne okna w takim przypadku. Jak sobie z tym poradzić? Jak wyczyścić takie okna? Niektóre są bardzo wysoko, bo w przypadku budynków typu stodoła one mogą tam sięgać nawet dziewięciu metrów wysokości. Można oczywiście zatrudnić specjalną ekipę do mycia okien, która zwyżki, ale są to dosyć drogie usługi. A można też to zrobić samemu za pomocą takiego robota sprzątającego do mycia okien, jakiego tutaj prezentujemy. Robocik jest o tyle fajny, jest nieduży, może nie jest najszybszy, ale dzięki swoim niewielkim wymiarom jest w stanie dotrzeć praktycznie w każde, w każde miejsce, które wymaga umycia. Posiada on cztery programy automatycznego mycia, ale również posiada sterowanie ręczne. Sterować nim możemy z poziomu aplikacji bądź załączonego pilota. Natomiast sterowanie ręczne jest potrzebne wtedy, jeżeli na przykład gdzieś tam zostało być może pominięte, wtedy możemy to ręcznie, ręcznie go wysłać w to miejsce i dopracować. Jakie są zalety tego urządzenia? Przede wszystkim tak, mimo że jego wymiary są nieduże, to ono metr kwadratowy okien w czasie około czterech minut. Więc jeżeli chodzi o takie okno, powiedzmy duże na przykład, weźmy przykładowo takiego czterometrowego H S. Z tego wynika, że jedną taflę szybową, bo ona będzie miała około dwa na dwa, czyli powiedzmy cztery metry kwadratowych, czyli jeżeli sobie tam puścimy, to około szesnastu, szesnastu minut będzie, jeżeli mamy tutaj drugą stronę, to około drugą szybę, powiedzmy stałe szklenie, które nie jeździ, to tam około powiedzmy te pół godziny będzie trwało mycie takiego całego okna. Niby długo, niby nie, zwłaszcza że mamy to urządzenie, nie musimy nic przy tym robić, ono sobie, samo sobie pracuje na swoich programach, samo sobie myje. Podobnie, jeżeli chodzi o mycie na wysokości, ono jest również wyposażone w pewną linkę, w linkę zabezpieczającą, natomiast posiada też system pobiega w przypadku jakby tego automatycznemu, w przypadku braku zasilania albo czemuś automatycznemu odpadnięciu temu, tego robota od szyby. Ale ta linka jest dodatkowym, dodatkowym zabezpieczeniem. Tutaj mam nadzieję, że ta prezentacja i ta podpowiedź, jeżeli chodzi o to urządzenie do mycia szyb, jest wystarczająca, że to urządzenie ułatwi Wam życie. W opisie tego filmu znajduje się link, pod którym można kupić to urządzenie. Jeżeli ktoś jest ciekawy również, ile ono kosztuje, w naszym sklepie internetowym można wejść na tą stronę, sprawdzić sobie, sobie cenę. Dla osób, którzy chcą na przykład lub lubią nabywać rzeczy w systemie ratalnym, taka opcja również istnieje. Można to sobie wtedy raty ograniczyć tam do dwudziestu czy do trzydziestu złotych miesięcznie, co w ogóle nie jest uciążliwe. Także zapraszam do zakupu. To urządzenie można śmiało polecić i myślę, że sprawdzi się w Waszych domach.